A skoro o Yukii Sato wspomniałem, no to popatrzmy na skok Japończyka. Mówiłem wczoraj to zwycięstwo sto trzydzieści cztery i pół i sto czterdzieści jeden i pół. Tak skakał Yukiya Sato wczoraj, a dzisiaj? A dzisiaj odpalił niesamowitą petardę Yukiya Sato. To będzie nowy rekord skoczni. Do tej pory sto czterdzieści cztery Tilena Bartola, a ile dzisiaj sto czterdzieści pięć metrów Yukiya Sato. No niewiarygodna odległość, jaką zaprezentował nam tutaj Japończyk. Odjęte czternaście i trzy dziesiąte punktu, ale to, co on, ten niewysoki, malutki, bo on naprawdę jest niewysokiego wzrostu skoczek, dzisiaj okazuje się gigantem tej skoczni. sto czterdzieści pięć metrów, szanowni państwo, ręce same składają się do oklasków i szapoba.
W pierwszym miejscu. Młody Rosjanin w powietrzu. Zobaczmy, ułożył się dość agresywnie, jest daleko, jest daleko, wykorzystał noszenie, wykorzystał wiatr. No to jest duży talent i gdy pojawiły się warunki, on pokazał, że kto wie, na co go będzie stać w przyszłości. Teraz mamy dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, a zatem rekord skoczni. Daniil Sadreev troszeczkę jakby ten konkurs przez moment nas usypiał, ale pojawił się Sadreev i dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra przy mocnym wietrze, prawie dwa metry na sekundę pod narty. No i widzimy, nota sto siedemnaście.
Man who in the last uh, three competitions in the Summer Grand Prix, fifth and third in Nagano and victorious yesterday. Can he get amongst the Norwegians and Russians? And the answer is absolutely. And that is a new hill record. It has to be. He's gone way past the hillside. one hundred and nine meters, one hundred and nine and a half meters. And Anze Lanisek, well, if this is a one-round competition, he's surely won it, even though Junshiro Kobayashi is still to come. And he's done it with aplomb. Wow. And he is delighted. He's surprised. I think he surprised himself. He certainly surprised us in terms of the distance. nineteen, nineteen and a half.
Dwa metry w tej ostatniej grupie uzyskał najlepszą notę. Ale musiałby tutaj dokonać niesamowitego wyczynu, niemożliwego wręcz, aby, aby Rosja wywalczyła miejsce na podium, ale on skacze około stu czterdziestu pięciu metrów. Na pewno jest to najdłuższy skok ze wszystkich, jakie oglądaliśmy. Przypomnijmy rekord skoczni sto czterdzieści pięć i pół metra Roberta Krańca, poprawiony przez Rosjanina o pół metra, sto czterdzieści sześć metrów. Nowy rekord e, skoczni dużej w Czajkowskim. Bardzo daleko, choć stylowo oczywiście nie najlepiej.
Lądowanie i samo podejście do lądowania pozostawało wiele do życzenia, co znajdzie odzwierciedlenie w notach, ale odległość świetna. Brawo, nowy rekord skoczni.